Żeby zrozumieć, o co chodzi w wojnie gangów na ulicach Krakowa, musimy cofnąć się aż do lat 90. Polskimi stadionami piłkarskimi zaczęły rządzić wówczas wyjątkowo brutalne grupy pseudokibiców. Środa, 17 stycznia tego roku, godzina 10 przed południem. Krakowski Kurdwanów leniwie budzi się do życia. Nagle w srebrne Audi uderza terenowy samochód. W ciągu kilku minut ta spokojna okolica będzie sceną jednego z najbardziej krwawych i brutalnych zamachów w historii Krakowa.
Tak jest. Telewizja przyjechała na wypadek.
Tymczasem pseudokibice byli coraz bardziej zorganizowani. Z czasem zaczęli organizować swoiste pojedynki nazywane ustawkami.
Coś fajnego, wspaniałego, jeden za drugim idzie. Wiesz, że nie pozwolą ci zostać tam gdzieś, wiesz, leżysz, wyciągają cię kumple, dostają sami po ryju, ale cię wyciągają spod tych chłopów, którzy cię tam kopią, wiesz. No, fajna sprawa, nie? No to super, nie? Bo to człowieka młodego cieszy, nie? Że jednak ma tych kumpli, ma te plecy, może na nich liczyć, nie?
Tymczasem Tomasza C. ściga kilkudziesięciu młodych, zamaskowanych mężczyzn, uzbrojonych w maczety i noże. Kiedy udaje im się go dopaść, pastwią się nad ofiarą na oczach przerażonych przechodniów. Podczas sekcji zwłok na ciele mężczyzny znaleziono ponad 50 ran ciętych i kłutych. W dzisiejszym reportażu pokażemy film, na którym zarejestrowano morderców Tomasza C.